So I thank you so much, ladies.
Chciałem z góry podziękować wszystkim swoim oglądaczom, ponieważ dzięki waszym kliknięciom od niedzieli udało mi się właśnie zdobyć coś takiego.
We'll continue this while we're out here on the plaza. Go to shar.chr.net. Because I want you to come to Vegas. We're giving away free tickets to my event.
O, proszę bardzo, przysłali mi to z Gogli chłopaki.
Valentine's Day is right around the corner. Have a great one. Ladies, you too. Hope you get lots of chocolates and flowers and kisses and everything else.
Najnowsza generacja, to jest mój nowy telefon.
All right, guys, back to you and Sat on the Curvy Couch.
Kupiłem go dzięki waszym kliknięciom, proszę.
Very cool, huh? Thank you so much.
Wszystko jest tutaj, jest Google Ziemia, Google Tuba, Google Plus i tak dalej.
Show over in Las Vegas. That's right. All right, straight ahead on the rundown. How lazy is this? You can now place your bet at the casino without ever leaving your hotel bed.
No i dzisiaj jest też oprogramowanie Chrome Jelly Bean.
And Kate Upton on the cover of Sports Illustrated again, but what about the hottest model on the inside of the magazine?
Został zupdate'owany do Jelly Bean 4.2.2.
Alyssa Miller joins us live next. There she is.
Nieprawdą jest to, że Google w moim nowym telefonie nie ma slotu karty pamięciowej, ponieważ u mnie w sklepiku możecie już kupić taką nasadkę, którą można podłączyć właśnie do tego Nexusa i tutaj karty pamięci też można ładnie zainstalować za jedyne $50,99 w moim sklepiku już niedługo do nabycia.
Today's weather is brought to you by Land Rover, above and beyond. When you only make SUVs for 65 years, all that learning leads to something remarkable.
I jeszcze dodatkowo w ramach promocji do każdego zakupu w moim sklepiku dołączę pudełko pocisków Blazer.
The Range Rover Evoque, winner of over 120 awards, including the 2012 Strategic Vision Total Quality Award.
Także zapraszam serdecznie już w przyszłości, a niedługo zagramy sobie w Minecrafta na moim nowym właśnie urządzeniu.
Land Rover, above and beyond.
Także pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie, dziękuję i klik, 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 klik.
With 40 delicious Progresso soups at 100 calories or less.
Nie zapomnijcie klikać na reklamę.
There are plenty of reasons people are saying Progresso.
Dzięki temu kupię coś nowego i zaprezentuję to na moim kanale.
Share your Progresso story on Facebook.
Jeszcze raz dziękuję.
After getting serious Z's on
Buziaczki, pa pa.